Cześć Wam, The Maze Runner i witajcie w kolejnym odcinku pod tytułem Pochodzenie imion. Kolejne dziesięć koni nas czeka i będą to pierwsze konie z gablotki od dołu, bo wcześniej skończyliśmy tutaj takie oględziny. No dobra, to to jedziemy. Nanga Parbat. Jak widzicie, jest to moja perełka. Chyba każdy ją zna, który, kto ogląda ten kanał. Ehm, dużo się zastanawiałam, jak ją nazwać, czy Nanda Parbat, czy Nanga Parbat. I to jest jedna niby literka, a dla mnie ma naprawdę duże znaczenie. Ale mianowicie nazwałem ją Nanga Parbat przez G. A Nanga Parbat jest to szczyt górski, nie wiem gdzie, nie pamiętam. A Nanda Parbat była, jest to siedziba Ligi Zabójców z tam, no, tak. Drugim koniem jest Kane. Imię Kane jest dla mnie bardzo ważne. A dlaczego? Ponieważ od grudnia dwa tysiące czternastego roku, może kojarzycie, wszedł film pod tytułem Jupiter Intronizacja i tam grał Channing Tatum w roli Kane'a Weissa, Likantanta z Legionu, byłego lotnego, że tak się wyrażę. No i Kane Weiss podbił moje <laughs> serce. Od tamtej pory jest moim narzeczonym, moim małżonkiem, moim kochankiem, moim ukochanym, wszystko co się wiąże, tak. I po prostu, no, tak. <laughs> Tak jest to mój ukochany, dlatego ten koń został taki imię, bo jest bardzo ładny. No, dobra, nieważne, nieważne, nie zagłębiajmy się w to bagno. Trzeci jest Thomas. Thomas y, był to główny bohater trylogii pod tytułem Więzień Labiryntu, od której pochodzi nazwa mojego kanału, ponieważ angielska nazwa Więzień Labiryntu znaczy, mówi się The Maze Runner, właśnie tak jak mój kanał. Ogólnie ym, właśnie był to nastolatek, który próbował wyrwać się spod rządów dreszczu, który próbował ocalić świat, ale mu nie wyszło. A dobra, nieważne. Tak czy siak, wiecie, o co chodzi. Zalantajer jest to nazwa planety podbitej przez oraz wysiedlonej przez Balema Abrasaxa, króla, jakby to powiedzieć, władcy tam parunastu tam planet z Jupitera Intronizacji właśnie. Velocity nine. Otóż jest to substancja wspomagająca, jakby to powiedzieć, rozwój, przyspieszenie Speed Force w organizmie biegacza. A dobra, tłumacząc Wam, pochodzi z serialu, także mojego ukocha-, ukochanego The Flash.
I nie wiem, czy oglądacie, czy nie, ale jest to najszybszy człowiek na świecie, a raczej meta człowiek walnięty piorunem yy, wskutek wybuchu akceleratora cząsteczek i dostał takie supermoce, które pozwalają mu biegać z prędkością Mach dwa ponad. I właśnie pojawił się z drugiej ziemi, nie będę tłumaczyć, taki inny Zoom, który chciał być najszybszy we wszechświecie i właśnie poszukiwał takiego lekarstwa i podstępem skłonił właśnie tamtych pracowników Star Labs, żeby zrobili mu Velocity dziewięć, chociaż to było na podstawie takich prób i błędów, ale w końcu się udało, że to Velocity odbudowywało cząsteczki w ciele biegacza i pozwalało szybciej biegać, nie? I tam dalej, dobra, nieważne, nie będę się w to zagłębiać, bo bym mogła gadać godzinę. Następnym koniem jest Sam, inaczej Samantha, a to imię pochodzi z serialu iCarly. Nie wiem, czy ktoś oglądał, od dziewczyny Samantha Puckett, która była blondynką. No i właśnie tak jakoś mi się skojarzyło i tak ją nazwałam. Następnie mamy Asgarda. Asgard jest to świat, w którym mieszkają nordyccy bogowie. Nie wiem, czy kojarzycie. Na przykład z filmu Thor. I właśnie było tam siedem światów, tam Asgard, Midgard, czyli Ziemia, Vanaheim, Jotunheim, jakiś tam Faerie, nie, nieważne. Tak, ale tak czy siak było to właśnie świat tych bogów nordyckich. Asgard. Kolejnie nasz misiu Al-Sahim. I także to imię dla mnie bardzo ważne. A dlaczego? Ponieważ pochodzi oczywiście z mojego kochanego serialu pod tytułem Arrow. Al-Sahim był to y, przydomek, jakby to powiedzieć, nowe imię Olivera, czyli Green Arrowa. Kiedy to pod przymusem wstąpił do Ligi Zabójców, Ra's al Ghul nadał mu to imię. Al-Sahim po arabsku znaczy strzała, po prostu. Dalej Vanaheim. Jest to właśnie jeden ze światów z, z mitologii nordyckiej. Ostatnim koniem jest Orkan. Orkan, y, może jest to też nazwa wiatru, y, ale ja nazwałam go na cześć magicznego długopisu Percy'ego Jacksona. Także czytałam całą sagę, więc spoko. Orkan, właśnie taki, jakby powiedzieć, zmiennokształtny długopis, który się zmieniał w miecz z niebieskiego spiżu. I był dość magiczny, ponieważ niebieski spiż krzywdził tylko półbogów oraz potwory. No i bogów też oczywiście, ale śmiertelników już nie.
No i w tym odcinku to by było na tyle. Mam nadzieję, że coś zrozumieliście, bo jak ja zacznę gadać, to czasami po prostu człowiek się wyłącza i mnie nie słucha. Ale też trwa mniej więcej tyle, co pierwsza część, więc zapraszam do kolejnej i chciałabym Wam tylko powiedzieć, że będę opowiadała o takich imionach, jakby to powiedzieć, ważniejszych, które miałam nawiązania, o tak, których się na przykład właśnie, jakby to powiedzieć, wzorowałam z jakichś tam źródeł. No i to by było na tyle. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. No i zapraszam do kolejnego odcinka. Pa, pa!